Tak jak widzicie, witam wszystkich ponownie. E, tutaj jest dofinansowanie ze środków unijnych. E, tutaj pani pewnie Rafalska, Rafalska była. E, no i co my tutaj mamy? Mamy kolejną fontannę. Czy ta fontanna działa? Nie powiem wam, nie będę wchodzić tam na ten trawnik, bo później się okaże, że po prostu coś tam zniszczyłam, może nie? Tak. Ale wam, ale wam przybliżę, przybliżę, żebyście zobaczyli, jak ta fontanna wygląda. Nie wiem, już tutaj byłam sobie ksero porobić i to wszystko. Także widzicie, czy tam, czy tam widać, nie wiem, nie wiem, czy tam widać, czy to działa, czy nie działa. To są wszystko unijne pieniądze. To ja się zawsze pytam, ja się zawsze pytam, co się dzieje z tymi pieniędzmi, które są zbierane jako haracz od mieszkańców. Co robicie z tymi pieniędzmi? Dofinansowanie. Zobaczcie sobie, poczekajcie, poczekajcie, zaraz wam tutaj przybliżę. Dofinansowanie. Widzicie? Widzicie? Jak, jak Unia? Czyli co? Mamy, mamy pralnię pieniędzy, tak? Mamy pralnię pieniędzy. Tak. Wszystkiego dobrego życzę i pozdrawiam Was kolejny raz. Filmiki poukazują się na moim kanale, te krótkie też. Jak ktoś będzie chciał tam zgrać i szukajcie tych wiadomości w Gorzowie, w Polsacie i umieszczajcie w komentarzach pod moim filmikiem, co tam pani Karolina Piotrowska naopowiadała. Była to kobieta, która tutaj jest, jest, która, ale była, była po prostu w spisku, w zmowie z całym tym pandemicznym cyrkiem, który odstawili na terenie naturalnego mocarstwa polskiego. Została zgłoszona do prokuratury telefonicznie. Pan prokurator nie wszczął żadnego śledztwa, no bo telefoniczne zgłoszenie tutaj nie jest wiarygodne i oni tego nie akceptują, bo trzeba pisemnie. Trzeba pisemnie, bo trzeba, oni muszą mieć po prostu potwierdzenie, że wy podejmujecie z nimi tutaj no, yy, współpracę, nie? Nie, że wy zgłaszacie przestępstwo, tylko że podejmujecie współpracę, że współpracujecie z tymi firmami nielegalnie istniejącymi na terenie naturalnego mocarstwa polskiego. Jeszcze raz wszystkich pozdrawiam, miłego dnia.